W Warszawie toczy się pierwszy dzień kongresu E S G Polska Moc Biznesu. Pierwszego dnia rozmawiamy głównie o rzeczach związanych ze społeczeństwem i to w bardzo szerokiej perspektywie. Jesteśmy po kolejnym panelu, tym razem rozmawialiśmy o zdrowiu, zarówno tym fizycznym, jak i psychicznym. No i do kontynuacji tego tematu zaprosiłam panią Monikę Tomaszewską, dyrektora Departamentu Strategii i Innowacji Medycznych Grupy Luxmed. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pani Moniko, trudne czasy, co tutaj wiele mówić. Pandemia zmieniła wiele, wpłynęła na nasze zdrowie, e, nie tylko to fizyczne, ale też psychiczne. Proszę powiedzieć, w jakim jesteśmy punkcie po tym półtora roku już od, od startu tej trudnej sytuacji?
To ja może jeszcze na początek powiem, że nie wpłynęła, a wpływa.
To prawda.
Jesteśmy w czwartej fali, my to bardzo dobrze widzimy. Dzisiaj mamy do czynienia z rosnącą liczbą ciągle osób zakażonych i przede wszystkim oczywiście osób niezaszczepionych, więc nie możemy dzisiaj powiedzieć o tym, że to się skończyło. To jakby jest jedna ważna rzecz. Natomiast efekty tego ostatniego roku też już są widoczne i to zarówno fizyczne, jak i, jak i psychiczne. I ja najpierw chciałabym powiedzieć o tych fizycznych.
Mhm.
My cały czas odkrywamy COVID dziewiętnaście i uczymy się COVID dziewiętnaście. Dzisiaj wiemy też, jak duże spustoszenie fizyczne robi sama choroba. Jeszcze niedawno nie było mowy o long covidzie, dzisiaj już wiemy oficjalnie, że jest to zjawisko. To jest też tak, że sama choroba wykluczyła ze względów fizycznych całą masę osób z takiego codziennego życia zawodowego. I to jest ta rzecz, której nie monitorujemy, wydaje mi się, na, ciągle jeszcze nie monitorujemy w wystarczającym stopniu. Wiemy natomiast, i to zjawisko jest już poznane w Polsce i na świecie, jak duże spustoszenie sam COVID, ale nie tylko, sytuacja też ta wokół COVID i to, co się dzieje, robi w sferze psychicznej. I to zjawisko jest poznane wśród dzieci, wśród osób dorosłych. My też widzimy u nas w naszych poradniach Harmonia, jak duże obłożenie grafikowe mamy teraz. To jest cała masa osób z zaburzeniami lękowymi, z zaburzeniami, no właściwie z obniżonym nastrojem, do, do depresji włącznie. I to jest zjawisko, z którym dzisiaj mamy do czynienia. Sam lockdown, ta, ta, ten stres związany z samą chorobą, ale też i sama choroba i, i to, co się dzieje potem z pacjentem, to są efekty y, absolutnie niezaprzeczalnie straszne, jeśli chodzi o, o psychikę. I wydaje mi się, że my będziemy jeszcze, nawet jeżeli to się skończy, to będziemy te takie negatywne skutki kowida jeszcze długo pamiętać. Ja już nie wspomnę o zjawisku pod tytułem dług zdrowotny, bo my mówimy tutaj o kowidzie, o o, o tym świecie, natomiast jest jeszcze pojęcie długu zdrowotnego, którego skali do dzisiaj też nie znamy. My możemy tylko na bazie tych zjawisk, które się zadziały w okresie pandemii, czyli zmniejszona liczba wystawionych kart D I L O, właściwie brak profilaktyki w tym takim kryzysowym czasie, czyli w dwa dwadzieścia, tam kwiecień i maj, zupełnie zawieszona profilaktyka, w tym profilaktyka onkologiczna, znacznie mniej interwencji związanych z czy z zawałem mięśnia sercowego, bo to jest zjawisko, które też jest szeroko znane. To wszystko też powoduje, że mamy taki odroczony w czasie skutek uboczny w postaci na pewno większej liczby osób z zaawansowaną chorobą onkologiczną, no finalnie jakby z dużo gorszym rokowaniem. Więc to jest to, czego, jeszcze, czego z pełnej skali nie znamy. Wiemy, że jest to zjawisko, które na pewno będzie zjawiskiem dużym i to towarzyszy kowidowii i sam COVID jest też chorobą, której finalnych skutków myślę, że do końca jeszcze nie poznaliśmy.
Wspomnieliśmy o tym stanie psychicznym w czasie kowida. Pani tutaj napomknęła o kwestiach związanych z życiem naszym zawodowym, które tak naprawdę zmieniło się z dnia na dzień. Bardzo szybko musieliśmy się przystosować do jednej sytuacji. O tak, z jednej strony było to ciągłe napięcie i ten stres, czy nie zachoruję, czy nie zachorują moi bliscy.
Mhm.
Trochę nie wiedzieliśmy, jak się w tym odnaleźć, ale z drugiej strony właśnie to przejście z dnia na dzień z biura, z tych wysokich wieżowców, nagle wchodzimy w system pracy w domu, gdzie te granice są bardzo zatarte między życiem prywatnym a zawodowym. Z początku może wydawało nam się to nawet ciekawe, no bo można było pracować, a z drugiej strony wstawić pranie, tutaj akurat w cudzysłowie to powiem, no ale mogliśmy łączyć wiele elementów jakby naszego życia w jedno.
Ale tak było.
Później, po, po czasie, które to już naprawdę długo trwa, okazało się, że te skutki uboczne są strasznie odczuwalne, czyli między innymi właśnie to zatarcie granic, czy kontakty międzyludzkie, bo oczywiście mamy różne możliwości porozumiewania się w ramach realizacji projektów, jak choćby Zoom nie brzmi już dla nas egzotycznie, co przed pandemią pewnie nie każdy słyszał, nie każdy korzystał, ale jednak nie ma tej możliwości rozmowy twarzą w twarz, tej bliskości z drugim człowiekiem i wydaje się, że to jest też bardzo duży problem w wyniku tej pracy zdalnej w domu.
Mhm.
Jak sobie z tym radzić?
Ja nie wiem, czy jest dobre lekarstwo, bo dużo się mówi oczywiście o well-beingu, o tym zachowaniu równowagi. To jest trudne i ja jestem też tego przykładem. Ja jestem medykiem i nie ratuję akurat na szczęście to, że chodzę do pracy w szpitalu i zawsze pracowałam w oddziale covidowym. Teraz też myślę, że, że będę miała tę możliwość. To mi powod-, to, to, to jest łatwiejsze. Natomiast oczywiście wydaje mi się, że są pewne zasady. My z koleżankami stworzyłyśmy nawet swój własny taki plan działania, który pozwoliłby nam oderwać, znaczy zrobić, zachować pewną równowagę. Praca zdalna dzisiaj ciągle jest zjawiskiem powszechnym, zwłaszcza teraz znowu w kolejnej fali, więc po pierwsze Traktujemy te nasze telekonferencje, czyli rozpoczynamy powiedzmy o którejś godzinie, zawsze przygotowujemy się tak, jakbyśmy szli do pracy. To powoduje też, że zachowujemy taki jakby dystans praca-dom. No i druga rzecz, o której nie można zapomnieć, jest na, absolutnie dzisiaj najważniejsza, to jednak ruszamy się i wychodzimy z domu. Dzisiaj nie mamy już tych obostrzeń. Pandemia to też oczywiście kolejny skutek pandemii to jest nadwaga, przewlekłe bóle kręgosłupa, czy, czy pleców, właściwie powinnam powiedzieć pleców. To jest zjawisko, które też obserwujemy. I to wychodzenie, aktywność fizyczna, duży dopływ endorfin i w dość szybkim czasie powoduje też to, że łatwiej sobie potem radzimy ze stresem. Najważniejsze jest w tym wszystkim zachowanie takiego balansu pomiędzy, czyli traktowanie pracy jako praca, czyli ubieram się, pracuję przy biurku, pracuję powiedzmy no ileś tam godzin, nie pracuję do nocy, to jest chyba najważniejsza rzecz. Nam się udało to jakoś no, spowodować, że, że nie siedziałyśmy w tych przysłowiowych piżamach przez cały dzień, bo wtedy rzeczywiście tracimy takie poczucie, że jesteśmy w pracy.
Częścią, tak, społeczności jakiejś.
I my traktujemy to jako, jako dom. Absolutnie. I, i druga rzecz, która jest ważna i którą należy naprawdę, o której należy mówić szeroko, wychodzimy z domu, uprawiamy sport, aktywizujemy się, no, cho- chociażby spacerujemy, ale, ale wtedy mamy też kontakt, ruszamy się, mamy kontakt z innymi ludźmi, chociażby ich widzimy. Teraz oczywiście też trzeba na to bardzo uważać, natomiast to są takie, ja nie mam innych sprawdzonych, dobrych metod. Te metody zadziałały w naszej organizacji, my to zawsze rekomendujemy też, bo my się opiekujemy naszymi klientami również w tym zakresie, więc zawsze rekomendujemy najprostsze rozwiązania, bo trudno jest trafić do całej masy osób, no mówiąc te wszystkie założenia teoretyczne, o których wiemy, natomiast podstawowe zasady, czyli traktuj dom jak biuro w określonych godzinach, pracuj tak, jakbyś pracowała w biurze, a potem aktywność fizyczna, no i czas dla rodziny, najbliższych przyjaciół.
Czyli dobra organizacja. I tak jak mówią, że rzeczy dobre są proste. Pani tutaj powiedziała o takich naprawdę teoretycznie bardzo prostych rzeczach, które wszyscy możemy wdrożyć, ale faktycznie w tych radykalnie trudnych czasach no tak naprawdę nie ma większych możliwości, żeby tego nie przetestować, nie sprawdzić, czy to działa.
Bardzo prostych. To prawda.
Też słyszałam o takich sugestiach, żeby w ramach możliwości wydzielić sobie jakieś miejsce w domu, które będzie przypisane faktycznie do tej aktywności zawodowej, żeby nie roznosić tego i na kuchnię, i na sypialnię, żeby, no, organizacja, po prostu dobra organizacja.
To prawda, to jest bardzo ważne. Traktujemy dom jak biuro, wydzielamy sobie takie miejsce, które jest dla nas biurem w tym czasie, w którym pracujemy i to jest niezwykle ważne. To jest też ważne z tej perspektywy, to jeszcze, to jeszcze sobie pozwolę dodać, że, że wydzielając sobie takie miejsce, dbamy też o jego ergonomię, przynajmniej się staramy. Nie siedzimy cały dzień na kanapie z laptopem w dłoni w różnych pozycjach, bo tak, tak, to jest, to się powtarza u wszystkich właściwie dzisiaj, ponieważ my robimy takie analizy zdrowia coroczne albo teraz co półroczne, to widzimy, że te wskaźniki w zakresie bólu, rozpoznań związanych z bólem pleców wzrosły no nieprawdopodobnie.
Ból pleców, o którym Pani wspominała.
Przy, przy kwestiach, to jest właściwie z naszej perspektywy, te bóle pleców zajmują czasami pierwsze lub drugie miejsce, jeśli chodzi o problemy zdrowotne takie w szerokiej populacji po pandemii. Więc organizacja takiego miejsca jest niezwykle ważna. Musimy zwracać uwagę bardzo na ergonomię. Wygodne krzesło, biurko, tak jakbyśmy sobie tworzyli właśnie takie biuro. Nie pracujemy na kanapie, bo, bo to jest, no efekt widzimy.
Rozmawiałyśmy o naszej kondycji i fizycznej, i psychicznej, a teraz porozmawiajmy o kondycji służby zdrowia. Jakie są te największe bolączki, które zostały odkryte też przez COVID?
No to wiadomo, że kadry. I to COVID obnażył w stu procentach. Wszyscy wiedzieliśmy, że nawet w tych szpitalach tymczasowych, bo, bo bardzo dużo się mówi o tym, że pracownicy medyczni to tylko pieniądze i jakby ten aspekt jest pokazywany, natomiast sama pandemia obnażyła jakby te braki, niezależnie od tego, jakie oferowano pieniądze, no mieliśmy do czynienia z tym, że części nawet tych miejsc w szpitalach tymczasowych nie udało się obsadzić w pełni, właśnie z tego powodu, że brakuje nam kadry. I, i dzisiaj wiemy też, że te rozwiązania, które są wprowadzane, czyli nawet ułatwienia dla e, chociażby lekarzy z, ja to będę mówiła spoza Unii, to będzie ładniej brzmiało, e, to te zjawiska też niewiele wniosły, bo ta liczba nie jest duża. E, I jak się podsumuje tą liczbę lekarzy z zagranicy globalnie, która u nas pracuje, no to to jest raptem niecałe dwa tysiące, więc jakby ten, tego deficytu nie, za, nie zasypiemy. To, co jest dobrym krokiem w, w ostatnim czasie, to wydaje mi się skrócenie oczywiście tego, czy właściwie wyłączenie tego stażu. To nie jest nowy pomysł, ale skrócenie tego czasu kształcenia lekarzy na pewno pomoże w tym, że większą, że, że szybciej będziemy mieć jakby absolwentów na rynku pracy. To jest, to jest super ruch, choć on się stażystom nie do końca spodobał, natomiast wydaje mi się, że to jest krok w dobrym kierunku. No i druga kwestia, o którą ja osobiście, i ja jestem bardzo w to zaangażowana i w to wierzę bardzo, to jest jednak zastępowalność. To, co różne kraje robią w różnym wymiarze, Polska wydaje mi się, że bardzo ostrożnie i właściwie no tak nie do końca konsekwentnie postępuje w tym zakresie. Musimy jakby zadbać o ten personel, który jest najtrudniejszy, najdroższy, najtrudniej go zdobyć, czyli o lekarzy, więc zastępowalność w wielu obszarach jest zjawiskiem, które powinno być nagminne. Ja tu podam przykład. Mieliśmy szczepienia covidowe, gdzie upoważniliśmy jakby do kwalifikacji do tego szczepienia nowymi szczepionkami całą masę innych zawodów. Natomiast mamy drugi przykład grypy, gdzie gdzieś tam ktoś o tym zapomniał, no teraz się te zapisy dzieją, ale jakby mamy już rozkręcony sezon, dzieją się szczepienia przeciw grypie i my dzisiaj jakby te sloty lekarza, które powinny być poświęcone pacjentom chorym, wykorzystujemy do kwalifikacji przeciwko grypie, którą mógłby wykonać ratownik, pielęgniarka, przeszkolony właśnie już przecież farmaceuta. Więc ja mówię o tym, że musimy się nauczyć, tak jak inne kraje, przerzucać kompetencje na inne zawody, a y, y, nie lubię tego słowa, ale użyję, odciążać lekarzy, czyli ten najdroższy i najtrudniejszy w zdobyciu zasób do tego, żeby rzeczywiście zajmował się leczeniem. Druga kwestia to jest też sama organizacja pracy, bo dzisiaj jak ktoś y, nawet decyduje się na medycynę i wkracza do tego systemu, no to potem przeżywa takie duże, delikatnie mówiąc, rozczarowanie, dlatego że w Polsce rzeczywiście lekarze są do, no, maksymalnie obłożeni papierologią, <laughs> biurokracją.
Rozczarowanie. Mamy braki. Mhm.
To, to nie jest zadanie lekarza. My nie kształcimy, no, delikatnie mówiąc, dziesięć lat, biorąc pod uwagę specjalizację, dziesięć lat specjalisty, żeby on potem siedział wyłącznie w tych papierach i, i z tego pięć minut to jest czas dla pacjenta. Więc wydaje mi się, że zastępowalność, właśnie skracanie tego stażu i takie większe otwarcie też na sektor prywatny, choć sektor prywatny bierze udział w kształceniu podstawowym, bo my jesteśmy realizatorem praktyk zawodowych bardzo często, natomiast wydaje mi się, że, że tutaj też powinniśmy z tego obszaru takiego czysto klinicznego też, też więcej wrzucać jakby tego sektora prywatnego, bo on często też zachęca, bo to też nawet te ostatnie rankingi wśród studentów pokazują, że, że sektor prywatny dla takiego e, przyszłego lekarza może być bardziej atrakcyjny i to nie chodzi o to, żeby zdobywać ludzi do pracy, tylko pokazywać te dobre strony i fajny obraz e, tego systemu, bo jemu będzie się chciało dalej studiować i mam nadzieję e, już wejść w ten zawód i nie myśleć o wyjeździe.
No to właśnie uprzedziła Pani trochę moje ostatnie pytanie. Chciałam zapytać, jaka jest rola tego sektora prywatnego we wsparciu publicznego? Co można zrobić, żeby to lepiej funkcjonowało?
W zakresie kształcenia to na pewno my bardzo zawsze chcemy, chcie, chcieliśmy, chcemy i bardzo się staramy o to, żeby być aktywnym uczestnikiem kształcenia podyplomowego lekarzy, czyli uczestnikiem czy realizatorem specjalizacji. Mamy przeogromną, no już teraz to właściwie mówię tutaj o, o, o wszystkich podmiotach, nie tylko ten, który ja reprezentuję, ale mamy super bazę, jeśli chodzi o, o taką szeroko pojętą opiekę ambulatoryjną, diagnostyczną czy szpitalną, więc bylibyśmy na pewno doskonałym realizatorem kształcenia podyplomowego i myślę, że to też idzie już w taką stronę, że się ten sektor prywatny trochę już znaczy łatwiej nam zdobyć uprawnienia instytucji, która kształci lekarzy podyplomowo. Bardzo aktywnie bierzemy udział w kształceniu tym podstawowym, czyli realizując co najmniej te zajęcia praktyczne. Ale druga rzecz, która jest też ważna poza kształceniem, to jest jakby cały czas patrzenie nie że na, na, na sektor prywatny jak na pełnoprawnego uczestnika tego systemu. My braliśmy aktywny udział w, i cały czas bierzemy w walce z kowidem. Przecież mieliśmy swoje oddziały i szpitale covidowe, które były finansowane prawie w stu procentach przez sam sektor. Tutaj nie było żadnych jakby dodatkowego, czy przeorganizowanie szpitala, to był koszt i właściwie wydatek bezpośrednio sektora prywatnego. Mamy doskonałą kadrę, którą się i tak dzielimy z sektorem publicznym, więc nie powinniśmy walczyć też o nią wspólnie, tylko robić wszystko, żeby, żeby te kadry utrzymać przynajmniej w Polsce. Mamy doskonałe bazy diagnostyczne, więc trudno dzisiaj pominąć sektor prywatny w takim, w, w, może nie pominąć, tylko patrzeć na sektor prywatny jak na pełnoprawnego uczestnika tego systemu, bo bez sektora prywatnego wydaje mi się, że będzie bardzo trudno. Już nie będę mówiła o takich drobiazgach, no typu testowanie, nasze karetki, które przewoziły przecież w takim samym modelu i przewożą ciągle pacjentów covidowych, więc to nie jest tak, że sektor prywatny gdzieś tam sobie zajmuje się super fajnymi rzeczami, prawda, leczy zdrowych, tylko my dzisiaj aktywnie, dokładnie tak jak sektor publiczny, działamy w obszarze opieki zdrowotnej, a już COVID jest najlepszym przykładem tego, jak dużo i, i jak ważny jest sektor publiczny, prywatny, przepraszam.
No to w takim W takim razie ja trzymam kciuki, żebyście otrzymali Państwo takie wsparcie, żebyście też mogli być tym równoprawnym graczem i żebyśmy spotykając się tutaj za rok mogli porozmawiać o tym, co udało się zrobić wespół w zespół, żeby żyło nam się lepiej.
<laughs> Bardzo serdecznie dziękuję, mam nadzieję, że tak się zadzieje.
Dziękuję Pani bardzo.